Aktualizacja, aktualizacja, bo tutaj nagrywałem o banankach, a tymczasem zobaczyłem, że coś się tu dzieje w moim domku dla pszczółek. Pszczółki zaczęły się budzić, coś tu lata. Są pszczółeczki, murareczki. Kokonki są w, tych, w tym kartoniku. I widzę, że pszczółki tutaj się już zaczynają kręcić koło otworów. Także kilka pszczółek na pewno będzie. A jeszcze tutaj w tym domku. Tutaj są rozsypane kokony. Także pszczółki, murarki już się obudziły. Zobaczymy, co tutaj się w kartoniku dzieje. Wypuścisz mnie, czy mnie nie puścisz? O, są kokoniki. Kokonki, kokoniki, nie wiem, jak to się mówi. Przykryjemy, przykryjemy, żeby tutaj jakieś ptactwo mi nie weszło i nie wydziobało.
Tata. Tak, tata.
Mhm. Masz pizzę?
Bu.
To jest pizza? Dobra?
Hmm?
To jest dobra pizza?
Tak. Tata.
No daj spróbować. Nie, to, to ja chcę. Mmm, jaka dobra. <laughs> O, pszczółka przyleciała. O, patrz.
Sie.
Tam pszczółka już zamieszkała sobie chyba, norkę znalazła.
Masz?
Nie widać.
Tata. Tatuś. Tata. Oj.
Czekaj, Antuś, Antuś, nie odejdź, odejdź, bo tu pszczółki latają, wiesz?
Tu.
O, nie ruszaj. Antek, nie skubaj tych szyszek.
Tata. Hmm?
Tu szyszki są dla pszczółek, wiesz?
Tu? Tu Atosia? Tu Atosia?
No.
Tu ją Atosia?
Nie dla Antosia.
Hmm? O.
O, o, o. Widzisz? A, ta chciała wejść, ale tam jest już inna chyba.
Hmm.
Także pszczółki murarki
Ja tam ją.
już się pobudziły. O, tu kolejna.
Ja.
O, tu lata koło nas pszczółka, zobacz.
O, ej.
No.
O.
Weszła, tak?
Tak.
I uciekła. Także chyba podoba im się. Przynajmniej co niektórym.
O. Boję się.
To jest malutka pszczółka, ona nie gryzie. Nie wolno jej dotykać, nie wolno jej krzywdy robić, to cię nie ugryzie.
Tata, to to.
No co to? Domek dla pszczółek?
Patrz, tata.
No, dziurki. O, i tak ze mną <laughs> Antoś nagrywa.
Tata.
No.
Tata. Oj. Bu, bu.
Chodź, kotku, chodź, bo tutaj jak dotkniesz jakąś pszczółkę, to cię udziabie.
Nie. Tata, tu, tu mam.
Także jak już pszczółki się pobudziły, co?
Tata. Hej.
No co? Poka- tak. No pokaż, co ty masz.
Ta.
Cześć. O, no, co tam masz?
Tata, patrz. To. To mam.
A co to jest? Okej, o. I dawajcie pod filmem takie coś. Tak?
Ham, ham.
I tutaj do domeczku.
Tata, patrz.
Przy domeczku też się coś kręci.
Tata, patrz. Tata, patrz, tu.
Orzeł.
Tu.
Tak, jakiś niemiecka wrona.
Tata, patrz. A
Orzeła patrzeć, a gdzie jest sowa? Gdzie jest sowa? Tam siedzi.
Tata, boi się.
Kogo się boisz?
Sui.
Dobrze.
Soła.
Sowy się boisz?
Sui.
Sowy się boi. O. Jest pszczółeczka, jest.
Tata. Tata, patrzy.
Powiem wam, że fajna frajda patrzeć się na te pszczółeczki. A jeszcze sporo się jeszcze nie wykluło. O, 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 o.
<laughs>
Może? Nie bój. E, biją się o ten, o tą jedną dziurkę, kurczę.
Gówie.
No.
A gówie.
Chyba tutaj ta jedna im najbardziej przypasowała. Latają, szukają odpowiedniego miejsca.
Musi się szukam.
Także pszczółki już się obudziły.
To.
I mówimy papa, powiedz ładnie papa.
Papa.
Papa. <laughs>